Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek troszeczkę inny. Trzy życiówki w jeden tydzień. No, prawie trzy życiówki. Zapraszam Was tylko do subskrypcji kanału i zaczynamy. Pierwszą życiówką odrzańską, jaką pobiłem, był okoń. Okoń pięćdziesiąt dwa centymetry. Ciekawe, czy trafię jeszcze kiedyś na pobicie życiówki ogólnej, czyli jeszcze ciut, ciut większej. Coś pięknego, coś niesamowitego. Piękna ryba, piękna, zdrowa, duża ryba. A! Nie, mówię do kamery. Wyhaczona się wtrąca. <laughs> Ach. Jak on się tutaj... Coś pięknego. Piękny. Ale bydle. <laughs> Coś pięknego. Buzi i do wody. Jeszcze do podbieraka, niech sobie poodpoczywa. Niech sobie poodpoczywa. O. Niech sobie pływa w tym podbieraku na razie. O. Coś pięknego. Piękny, bardzo zbliżony do mojej życiówki, ale jeszcze nie życiówka. Piękny oks. Wraca do wody. Uciekaj, ziomuś. Mm, ostatni widok. Piękna ryba. Wielki, wściekły. <laughs> Uciekaj, kolego. I spotkajmy się jeszcze. A, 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 a. Poszedł. <laughs> I to ładna, i to ładna.
Pytanie, co to jest? <gasps> Jezus Maria! Nie pytaj, co to jest. Nie. Boleń. Jo, jaki boleń. Nie uwierzysz, jakiego mam bolenia. On mi się do podbieraka nie wejdzie przecież. Przecież on mi nie wejdzie do podbieraka. Kurwa. Wow. Mam go. <laughs> To jest boleń. To jest boleń. <laughs> Co prawda ilościowo miałem ich zawsze bardzo dużo, ale tym razem udało się chyba pobić życiówkę. Pytanie tylko, czy na pewno? No, nie wiem, zobaczymy. Je, jaki kawał. Ale kloc. Spokojnie, spokojnie. <laughs> Kochani, ryba niesamowitych rozmiarów. Za chwilę wam ją zaprezentuję. Odłożę tylko wszystko. Sprzętu na łódce jest niestety bardzo dużo. A? Czy ryba pobiła rekord? Czy jest nowa życiówka? Jest nowa życiówka! <laughs> osiemdziesiąt trzy grube centymetry. <laughs> Piękny kloc. O, potężny. Nowa życiowa, boleniowa. Gruby kaban złowiony bardzo głęboko. Złowiony bardzo głęboko. Czas na zdjęcia. Moi drodzy, piękna życiowa. Piękny byk. osiemdziesiąt trzy centymetry. Dziękuję ci, stary. Spadasz do wody. Piękny byk wraca do wody. Piękny bysior. Piękna ryba. Odpocznij. Odetchnij. Dzięki za walkę. Coś niesamowitego. To są ryby, które zasługują na pełni, na pełnię szacunku. Ogromna japa. Wielgachna. Jeszcze chwilkę poleż sobie i za chwilę odejdziesz.
Wynocha.
Był okoń, ale był też i boleń. Czas na kolejną życiówkę. Sami spójrzcie, ogromny sandacz. Coś niesamowitego.
Poszedł.
Oczywiście jest to żart. Przyszło mi zmagać się z całkowicie innym przeciwnikiem. Walka naprawdę bardzo nierówna.
Odzyskuję, odzyskuję, ja idę. W końcu zaraz ja idę. Ja wyciągam, ja podciągam. Ja podciągam. Ja podciągam. Jeszcze ja podciągam. Nie, już nie, już nie, już się kładzie. Kładzie się. Stoimy. Stoimy, teraz ja idę, ja idę. Ja idę, ja ciągnę, ja ciągnę. Uwaga. Ja ciągnę. Chodź, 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 chodź. Tak. Ja ci relacjonuję jak w radiu. Nie, dawaj go. Dawaj go, dawaj go. Co ty? Ja nie jestem w stanie. Ech. Czy jak mi żyłki na czole wyłażą. Ech. Dobra, ja idę. dziesięć centów wyciągnąłem. dziesięć centymetrów. Dobra, on piętnaście. On dwadzieścia, on trzydzieści. Jebany. To jest potwór. La la la. To jest potwór. La la la.
Ale ryba sezonu? Powiem ci, że może być. Ja pierdolę, jakie bydle! Ja, ja pierdolę! Ho, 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 ho. Dwujas! Dwujas! <laughs> Co? Sum dwujas! Woo! No może nie dwujas, ale no nie będę się tak aż jarał. Ale blisko, blisko! Wchodzimy do wody, jakby coś. To jest ogromny sum. Ale już jest zmęczony. On też bidulek ma dosyć. Ale on się nie właśnie. Najgorsze jest to, że ten chuj się nie chce położyć. I tak cały czas kombinuje. I tak cały czas próbuje odpłynąć. Cały czas macha tym kurwa wielkim ogonem. Nie? Trzymaj się teraz. Nie, trzymaj się teraz. To jest kurwa grubo ponad dwa metry. Będzie. Będzie, ale on się owinął o plecionkę cały. On jest cały owinięty o plecionkę.
Jeszcze kilka minut wcześniej myślałem, że rybę wyciągnę. Gdy tylko pokazywała się przy powierzchni, byłem pewny, że za chwilę się położy i będę mógł go podebrać. Niestety ryba zaczęła naprawdę walczyć. Zaczęła odchodzić, podchodzić. Zadzwoniłem po Patryka. Liczyłem na to, że gdy ryba się tylko będzie kładła, od razu pomoże mi ją podebrać. Niestety, nawet nie podeszła do łodzi. Cały czas krążyła gdzieś w pobliżu, kładła się pod łódką, a gdy tylko próbowałem odpłynąć lub podpłynąć do brzegu, to ona robiła zupełnie coś innego.
Długi i męczący hol zakończył się niestety porażką. Problemem był haczyk, po prostu zwykła główka jigowa, bo ryba była złowiona na właśnie główkę jigową. Hak wyprostowany, ryba uwolniona bez kolczyka. Moi drodzy, to już koniec materiału. Film myślę, że ciekawy, fajny, a co najważniejsze, emocjonujący. Zapraszam Was teraz do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Cześć!